Benedykt XVI u Świętej ruszy. A dzisiaj jesteśmy z papieżem Benedyktem V. Był tutaj ja Jan Wojtyła Karol. Jesteśmy z polskim papieżem Piusem X u świętej róży Witargo. Tutaj, jak był 27 maja 1987 roku, to dosto. Tak, jedyny święty czasów. Tak określili w dniu 18, 18 sierpnia 2000, 2018 roku.